Cześć, witamy na drugiej już recenzji po niemałej, niekrótkiej przerwie. Postanowiliśmy zapalić jeszcze jeden tytoń, a mianowicie tytoń Social Smoke'a o nazwie Flush Blush.
Aż tak jest. To co?
I według opisu na stronie jest to jakiś miks malin, słodkich owoców i cytrusów z lekką nutką róży.
To może najpierw pokażę krój, za chwilę powąchamy.
Dobra.
Krój. No krój jest tak jak na Social Smoke, jest podobny do Starbuzza. On jest tak pocięty dosyć drobno, znaczy podobny, w sumie niepodobny do Starbuzza. Ponieważ
<laughs> To dobrze.
jest na pewno
Trochę podobny, ale niepodobny do Starbucka.
jest konsystencją podobną do Starbuzza, natomiast jest nie ma takich wielkich liści, przynajmniej w tym zestawie, który mam tutaj, nie ma wielkich liści, jak się zdarza w Starbuzzie. No i chyba Social Smoke jest odrobinę bardziej mokry. Taki oleisty, że nie leje się z niego jak z fantazji, ale
No dobra, dobra, ale zapach w odniesieniu do tego, co nam producent nawciskał. No, to nawet nie wiem, czy nawciskał, czy po prostu napisał prawdę, bo czuć no, słodkie, słodkie owoce. No, słodkie owoce, cytrusy przede wszystkim. Ja tam nic więcej bym się nie doszukiwał.
cytrusy.
No, słodkie owoce, takie cytrusy troszeczkę, taki miks troszeczkę.
Znaczy tak, jak powącham najpierw, to czuję takie słodkie owoce. Na końcu tak jakby się pojawia lekka nutka tych cytrusów.
No coś takiego kwaśniejszego, nie?
No, ale ładny.
Generalnie jest orzeźwiający, zajebisty zapach. Także to co zwykle mówić, taki odświeżacz do pokoju mógłbym mieć.
Fajnie, fajnie.
I co, no?
Palimy.
Dymy ładne, ale jak zwykle to nie jest maks, bo my palimy na tym swoim neutralnym setupiku, ale takim...
Setupie. Social Smoke potrzebuje większej temperaturki trochę, ale nie zmienialiśmy setupu.
No także generalnie dymiki zadowalające, można mieć oczywiście lepsze, jak to woli.
No, Social Smoke'a na pewno jest większa.
Tak, ale jednocześnie nie tracimy na smaku, który w tym wypadku jest warty tego nietracenia, bo tytoń jest owocowy, orzeźwiający, jest smaczny, no,
Przede wszystkim smaczny, bo może już nie czuć takiej, jak mamy w nucie zapachowej.
takiej ostrości tych wszystkich takich.
Tak, jest bardziej to wszystko takie zmiksowane, ale dobry, dobry, smaczny, słodki.
Ja tu nie czuję orzeźwienia, ty czujesz, ja czuję raczej słodycz. A taką neutralną słodycz.
No słodycz, ale taką...
Nie jest to taka przymulająca, ale bardzo miła.
Właśnie zastanawiam, czy coś więcej można o tym powiedzieć, czy będziemy pierdolić bez sensu w sumie.
W sumie nie ma co dużo mówić o tym smaku. No on jest słodki po prostu. No. Jest ten miks. Nie wiem, czy tam te cytrusy są. Chyba gdzieś się zagubiły w akcji.
Znaczy moim zdaniem te cytrusy mi dodają tego orzeźwienia i na to bym tak patrzył, nie?
Może tobie dodają, ja czuję po prostu słodycz tych owoców.
Tak, a żeby tutaj co czytam po boku, żeby wyczuć tą nutkę róży, to już trzeba być chyba jakimś smakoszem, bo ja tak.
Eksperta, no to prawda. Tej róży to nie wyczuwamy.
A może ona się tak jakoś sprytnie zmieszała i nadała tego całego ten cały smak.
Możliwe, możliwe.
No nie wiem, w każdym razie bardzo, bardzo fajny tytoń na, tak jak obecnie mamy jakieś takie deszczowe, smętne, lipcowe popołudnie.
No to można sobie zapalić, robi się smacznie, w głowie robi się kolorowo tego smaku.
Tak, także generalnie fajne, zwłaszcza, że z zazdrością patrzymy na ceny w Stanach, gdzie słoiczek 100-gramowy w fajnej metalowej puszeczce kosztuje <laughs> $9, prawda? Także
W obecnym kursie 27 zł. No ale to nie, ogólnie jak patrząc, to wiadomo, że na przeliczeniu na polskie to te ceny wychodzą taniej. No ale co zrobić?
no nic, sprowadzać nielegalnie i na...
Wprowadzać nielegalnie. To jest chyba jedyna możliwość.
Tak jest. Także siódemeczka ode mnie i polecenie na...
A ja dam 6,5, bo naprawdę zapach ma fajny, ale w smaku gubi się ta nutka cytrusowa. Gdyby ty wyczuwasz, ja nie wyczuwam jej tutaj. Gdyby ona była, to naprawdę dałbym nawet ósemkę, ale no jest słodki, no jest, można powiedzieć, że jest to taki miks takich trochę owoców leśnych.
No słodki fajny, jeżeli lubicie słodkie tytonie, to zajebiście. Nie będę komentował, <laughs> to twoje zdanie.
Słodkie, no słodkie owoce, no to malina, truskawka, chociaż niby tam nie ma tej truskawki, ale no
<laughs> To, no coś takiego słodkiego, słodkie owoce, nie? No i koniec. 7, 6,5 i znaczek jakości emwu.
tak jest.
Także
No polecamy, nikt się nie zawiedzie, jeśli ktoś lubi te słodkie nuty.
tak, a jeżeli ktoś będzie sprowadzał Social Smoki, to do nas, bo my chętnie się podłączymy.
Tak jest. To co, to pozdrawiamy i zapraszamy do, mam nadzieję, kolejnych recenzji.
Tak jest.